Siemano. Wyniki testów. Powiem wam, że są... Mamy remis, no. Jakby nie patrzeć. Pepsi. Kurde, nic nie widać. O, Pepsi. A tu mamy... No. No nie chcę złapać ostrości. O, może tak. Tu mamy kolę. No niestety, jak i jedno, jak i drugie nadaje się do odrdzewiania. Krótko coś nie na temat, bo nie ma czasu, mamy poniedziałek, jednak zostało to trochę dłużej. Od piątku jedna doba, druga doba, trzy doby. siedemdziesiąt dwie godziny. Wynik jest taki sam. I jednym, i w drugim, jak było widać. Także i jedno, i drugie nadaje się do odrdzewiania. A tu ostrości nie chcę łapać. Także wyniki testów są jednoznaczne. Ja się przejdę z wami. Co do Karchera. Yy, był naprawiany przeze mnie. I co się stało? W sumie to nawet nie wiem. Rozebrałem go. Poprawiłem styki wszystkie. I popsikałem tym do elek- elektryki, do tych, tych czyszczenia miedzi i tak dalej, złącz, złącz elektrycznych. Jak wam przeszkadza ten szum, o ten, o, o, to przykro mi, ale składam statyw, bo chcę iść z wami do tyłu, pokazać wam, co się zmieniło. Ale zanim tam pójdziemy, <clears throat> ja sobie ubiorę tylko buty. Przyjechałem w tym momencie do siebie i coś będę działał. Jeszcze co, to jeszcze w sumie nie wiem. Zostawię was na chwilę. Yy, tynki są prawie skute. Nie wiem, czy będę tkuł to, czy nie. Mamy poniedziałek, ja w piątek mam jechać. Pyk. Statyw do rączki. Zapalniczki sobie oczywiście dziecko nie wzięło. Czy coś wzięło? Nie wzięło sobie. Dobra, nieważne. Tu się nic nie zmieniło, tu się nie zmienia nic na razie w tym momencie. Idziemy na górę.
Taśma już lata od piątku. To by się wypuścić. Motyl, jak zwał, tak zwał. Pojawiła się dziura, nie pamiętam, czy było to nie, czy nie było. Dziura jest wybita, tu trzeba zamurować, żeby to było dorówna. No i tyle, no. Tu jest skute, tu jest skute, tu jest w trakcie. Tego się muszę pozbyć. W sumie to jest godzinka roboty, to prawdopodobnie pokuję to dzisiaj. Tu jest poskuwane. Tyle. Pustaki na razie zostawiam, prawdopodobnie będę to wyrównywał tutaj. Przynajmniej jedną warstwę, dwie, żeby yy, sam poziom tu wylać. Tu będzie samo poziom na dwa razy lany. Jeden będzie samo poziom ten, który yy, pierwszy będzie samo poziom ten, który wyrówna cały poziom w całości domu tutaj, na dole na, na ziemi. Potem pójdzie ta podłogówka, co poszła pod łazienki do łazienki. I na to pójdzie jeszcze jeden samo poziom, ale to pójdzie maksymalnie pięć siedem milimetrów, nie więcej, także na każdy pokój tu pójdzie po metrze z każdej strony mniejszy. Korytarz to samo, tutaj to samo, pomniejszy o, o jeden metr po prostu z szerokości i długości. Tam to samo w łazience do wanny będzie yy, podłogówka zrobiona, także cała góra będzie sterowana, <coughs> ogrzewana, yy, no powiedzcie mi, podłogówką. I prawdopodobnie będzie jeden, jeden sterownik, bo tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, a łazienka będzie osobno, to będą cztery, cztery podłogówki i prawdopodobnie zrobimy tak, że będzie sterowana jednym sterownikiem. Tutaj drzwi, jak ktoś mądry zauważył, szyba tamtej nie było. Wsadziłem deskę, przekręciłem, zapianowałem. Także na razie jest. Właśnie między innymi dlatego nie chcę otwierać tego, bo jest zapianowane tak samo dookoła. Można tu zauważyć. Jest zapianowane, żeby też nie piździło, żeby też nie lała się woda, jak nie będzie, żeby mi dołu nie, dołu nie uszkodziło. Dlatego prawdopodobnie cały gruz wyląduje w jednym pomieszczeniu. Zostanie wszystko skute, odłożone, żeby na razie nie, nie syfić. No i w sumie co tyle. A, jeszcze nie tyle. Przejdziemy się na dół.
Kończysz się? Przejdziemy się na dół. Ja się muszę popakować, po ten sprzęty pozabierać. To co mam wziąć ze sobą, to sobie wezmę. Yy, to bierzemy i, i na razie tyle. Yy, widzimy się za chwilę. Jak widać, skultywa- skultywatorowałem tutaj. Jeden kamyczek więcej został do wyciągnięty. Fajnie się już chodzi. Fajnie już to wygląda. Nie ma tego dołka tutaj. Był taki dołek. Nie ma tego dołka. Dla oka spostrzegawczego można zauważyć, że jest obcięte są słupki. Tutaj oprócz tych pięciu, sześciu tu po lewej. Dlaczego? Dlatego, że tam się kończy siatka, gdzie są obcięte i tam zakończę ją, bo tu pójdzie jeszcze jedna rolka. Ale to już nie jestem w stanie zdążyć. Nie zdążę po prostu, nie zdążę, nie ma szans, żebym zdążył przed wyjazdem. W piątek ruszamy busem, jedziemy do Niemiec, do pracy, dlatego prawdopodobnie vlogów nie będzie. Chyba żeby się coś działo. Coś tam planuję, jakiś vlog, coś będę szukał, jakieś auto dla siebie. Yy... I tyle, no. Coś tam zaplanujemy, coś się zrobi, auta się poszuka, pokażę, pojeżdżę sobie, będę sobie z firmy auto, pokażę wam, jak yy, place niemieckie wyglądają, jak to zrobić. Tam dwa słupki brakuje i tam jest jeden jeszcze do, do dostawienia. Chcę to zrobić jeszcze, nawet dzisiaj jeszcze się uda. No tak ta reszta wygląda nawet nie jest tak źle, no jak na pierwszy raz. Tam furtka na końcu miała być, niestety nie zdążę tego zrobić. I tak wiertnicę już wywiozłem. Także życie. No. Przyjadę. Będzie zima, niestety nie będę tu już nic robił z tyłu, ale na e, wiosnę, na w lecie w przyszłym roku ogrodzenie tutaj zrobię. Tą stronę całą zrobię nową. No i tą od tutaj od sąsiadki, od prawej strony, od lewej i od prawej będzie nowe ogrodzenie. Od przodu na razie nie, bo nie jest złe. I tak będzie trzeba przestawić go, bo jest w pasie drogowym. O, jeszcze tutaj przydałoby się z auto ziemi, bo tu widzę, że tu jest fajny spadek, a tu jest dołek i tam znowu jest spadek. To wszystko trzeba jeszcze wyrównać. No i tu się dołek zrobił. Tutaj gdzie akurat e, korzeń jest zasypany. E, wypukało ziemię, pukało między korzeń. Zrobił się dołek, wykorzystałem to na to, żeby e, popalić papiery. Miałem pełno papierów, takich zwykłych e, faktur starych, nie, nie faktur, które już nie, nie są potrzebne, które można spalić. Nie mogłem tylko do makulaturę wywieźć, bo tam były dane osobowe ludzi, klientów i tak dalej. Także zostało to spalone.
Złom jest wywieziony. Także tutaj na razie nic nie będziemy robić. Jedynie co to jeszcze Rusina muszę zawieźć i brony. Pozamykać wszystko przed wyjazdem. Oddać klucze żonie, bo mi raczej nie będą potrzebne. Albo sobie wezmę swoje, swój komplet. Bo w sumie ona ma swój, a ja mam swój. Z panem kolegą T P I U sześć osiem trzy będziemy się żegnać. Prawdopodobnie. Znaczy na pewno będziemy się żegnać. Idzie na złom. Dzisiaj albo jutro. Tutaj złom jest wywieziony. Te deski jeszcze muszę ogarnąć. No i tyle no. Na dzień dzisiejszy. Jeszcze jednego vloga wam wrzucę, jak będę odjeżdżał, jak to będzie wyglądało. Tutaj okazało się, że są e, te Jezus Maria cegły na takim kawałku. Tutaj, tu i tu. Ja to po prostu spukam. Karcherem, bo jest naprawiony. No i będzie tu takie postój, żeby strasznie się nosi. Yy, strasznie się nosi, powiedzcie mi, yy, piesek do domu. Właśnie, żeby się nie nosił, żeby tam zostawał, bo tam, tam, tamtędy się wchodzi z reguły, żeby tam zostawał ten piasek po prostu. Żeby się tak nie nosiło do domu, no. Nie mogę się wysłowić, bo milion tysiąc pięćset rzeczy na raz do ogarnięcia. Za dużo tego jest, a mamy coraz mniej czasu. Jakby nie patrzeć dzisiejszego dnia, nie licząc, zostały mi trzy dni, bo za cztery dni będę już w busie siedział o tej porze. Także tu ogarnąć, pozabierać swoje rzeczy, co do prania to wyprać, popakować się, narzędzie popakować. Jeszcze muszę z Passata powykręcać głośniki, bo są nowe moje. E, zawieźć go, akumulator wyciągnąć, wyciągnąć, ściągnąć koła, bo tak się dogadałem, że koła będą osobno sprzedawane. E, biorę, jadę na złom do gościa, mam mi zapłacić e, trzy stówki za te felgi. Także o. Także tak to będzie wyglądało. Brony te tutaj co są, lądują u teścia z powrotem. Kultywator ląduje tutaj, bo tam nie jest potrzebny dwa. Nie są dwa potrzebne, jak ktoś to sobie przyjedzie weźmie. Z tym problemu nie ma. Eee, co jeszcze? W sumie tyle.
Chciałbym jeszcze poziomy nanieść po prostu w, na górze, żeby wiedzieć, ile tego poziomki wylać, jak to podzielić, jak to ten, ale prawdopodobnie też nie zdążę. Na pewno jak przyjadę, przyjadę gdzieś koło dwudziestego grudnia bieżącego roku, to raczej nic nie będę robił, tylko się weźmie po prostu wezmę i zakupię wszystko do elektryki yy, i zacznę elektrykę robić u góry. Na pewno będzie trzeba yy, regipsy przywieźć. No tam wejdzie płyt, tutaj weszło chyba czterdzieści sześć płyt, a tam wejdzie więcej, z tego względu, że jeszcze będzie sufit obniżany trochę. Tak jak tutaj na przykład jest około dwudziestu pięciu centymetrów nad oknem szpalety, to tam będzie około dziesięciu tylko. Ze względu na to, że się z podłogą obniżyliśmy, no to na to trzeba zjechać w dół z sufitem. Dla mnie to jest na rękę z tego względu, żeby yy, nie trzeba go szpachlować, a są strasznie krzywe. No i tutaj tego nie widać aż tak, bo jest tak odcięte, jest jeden kolor. W większości ścian, czy ściany i sufit, sufit jest w jednym kolorze. A zaraz wracam, zobaczę tylko coś. Ja myślałem, że listonosz przyjechał. No tutaj w kuchni na przykład tego nie widać, bo jest... Są trzy ściany w jednym kolorze. Sufit w białym tak samo, a tu jest ta szarość, jest odcięta tak, że tego nie widać, ale tu też tego nie będzie aż tak widać, ale uwierzcie mi, że w tym rogu jest wklejona płyta. Gdzieś, gdzieś dotąd. A, gaz przyjechał do sąsiadki. I aż tego tutaj tak nie widać, najbardziej będzie widać tutaj. Ale wy tego nie zobaczycie z tego względu, że no, kamera oszukuje. Jakby nie patrzeć. Może z tej strony raz zobaczę. Będzie widać? Będzie widać. Powinno być widać. Ile jest tu? Tu jest coraz mniej, tu jest coraz więcej. Tylko oczywiście fokus szaleje. O, widać to. Może nie aż tak, ale jest ta różnica. Na szczęście w nocy tego aż tak nie widać. No i co? No dlatego też się nie zdecydowaliśmy tutaj nic kombinować, bo to ma być przyszła nasza sypialnia. I tu po prostu ląduje szafa, łóżko, nic więcej. Dwie, dwie nakastliki i takie szafki obok łóżka. I nic więcej tu nie będzie.
Tam jest salon, no to wiecie, kuchnia. Koniec, no. Trawy pasuje mi skosić, kosiarkę wywiozłem. Masakra, ale jest elektryczna. To się skosi przed samym wyjazdem. Worek kleju tu jest... Dobra, jak głośno myślę. Eee, no i co, w sumie tyle. Ja wam jeszcze w tym tygodniu wyląduję jeszcze jeden vlog z podsumowaniem takim bardziej konkretnym, co zostało zrobione przez pięć miesięcy. No, dla niektórych to będzie mało, ale miejcie na względzie to, że z rwą kurczową, z rwą kurczową jest też problem, bo to jest problem z kręgosłupem, jest problem ze schylaniem się, schodzeniem. No i się pojawia duży problem z tym. Także moim zdaniem dużo zrobiłem. W sumie tak. Jeszcze lecą dwa. Bo zrobimy to w ten sposób, że yy, tak. Zrobię zaraz podsumowanie jedno, które wleci jeszcze dzisiaj, co jest zrobione na chwilę obecną. I zrobię wam małe podsumowanie, taki vlog yy, odsyłający was do późniejszych vlogów. Yy, przed samym wyjazdem. Dzień przed wyjazdem wpadnę na pół godziny, pozabieram co mam zabrać i długa i nie ma mnie. Eee, tak, tak i tak trzeba zrobić. Także już dziś mogę was zabrać ten. A, bo na środę będzie. Będzie tak, dzisiaj jest poniedziałek, wtorek, środa wleci vlog z podsumowania tego, co jest zrobione przez pięć miesięcy. W piątek wleci vlog, jak już będę jechał, po drodze wrzucę vloga z tym, co zostawiłem przed wyjazdem. No i tak zróbmy. Dobra. Także w tym momencie żegnam się z wami. Dla lepszej oglądalności, dla lepszego zasięgu, proszę o udostępnienie tego dla osób, które według z was byłyby zainteresowane tym, dla i o subskrypcję osób nowych. Przez ostatnie pięć miesięcy wleciało dziesięć subskrypcji, także dla niektórych to jest mało, dla mnie to jest nawet dużo, no nie powiem, że nie. Wyjeżdżałem z Niemiec, było trzydzieści dziewięć w tym momencie, na piątek było czterdzieści dziewięć. I są, są osoby, które yy, naprawdę oglądają te filmy. I tak samo można powiedzieć inaczej. Wiem, jaki film był najbardziej oglądający. No, największy jest iGo poradnik. Taki prosty poradnik dla kierowców. Ale niestety ja już nie jeżdżę, nie potrzebuję nawigacji. Nawigację mam w telefonie. Raz, że Google, dwa, że yy, jakąś starą sobie ściągnąłem dzisiaj tylko mapy. Ściąga, ja sobie ściągnąłem polski tylko i Niemiec. To mi wystarcza. Prowadzi fajnie, pokazuje ceny paliw. Ale to w sumie tak myśląc głośno teraz, zrobimy jeszcze też może szybki yy, podgląd tej Nawigacji i wam też pokażę. Także żegnają się z wami na chwilę obecną. Zapraszam was do kolejnego filmu, który odbędzie się w środę. To będzie to film podsumowujący wszystko, co zrobiłem przez ostatnie pięć miesięcy. Zaczynając od domu, kończąc na podwórku wszystko. A jest tego trochę tak naprawdę. Dobra. Ja z wami się żegnam. Wstawiam ten film. Zapraszam was do vloga, który odbędzie się w środę do godziny dwunastej zostanie wstawiony. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Bajo.